Po co w ogóle jest Klub Relacji Kreatorzy Życia?
Przede wszystkim, żeby przeciwdziałać samotności. To jest bardzo w tych czasach potrzebna misja i my tą misję chciałybyśmy wykonać. Relacje dla nas mają ogromną moc, bo razem łatwiej i wierzymy w to, że
Otoczenie ma znaczenie.
otoczenie ma znaczenie właśnie.
Z kim przystajesz, to kim się stajesz, to jest takie stare prawidło, a my wiemy, że jeżeli masz otoczenie wspierające, rozwijające, nieoceniające, tylko wręcz inspirujące i motywujące do działania, to po prostu ten rozwój idzie ogromnym tempem i ty nawet nie wiesz, ile w ciągu roku może się u ciebie zmienić w twoim życiu.
Chcemy, aby każdy mógł rozwinąć skrzydła w wspierającej i motywującej atmosferze po prostu.
I jeżeli czujesz, że potrzebujesz z kimś tak po prostu zjeść śniadanie, umówić się na kawę, czy wyjść do kina, do teatru, albo wyjechać na wyjazd integracyjny, zapraszamy.
Myślę, że to miejsce jest dla Ciebie, jeżeli chciałbyś wzmocnić swoją pewność siebie, wyjść ze swojej strefy komfortu, poznać fajnych ludzi, zbudować trwałe i wartościowe relacje, ale przede wszystkim też kreować życie świadomie i odpowiedzialnie. To właśnie to miejsce tworzymy dla Ciebie.